Przywołać znowu Hannibala. I straszną niespodziankę zrobić po raz enty. Tak samo tą wielonóżkę i ciuciu babka. Ciuciu babka jest właśnie fajną mocą.
No.
Tylko szkoda, że się na jednej postaci tak jakby ten skupia, no.
Skupia.
Dobra. <clears throat> Bo to jest ogólnie chyba najdłuższa plansza z całego Ghostmastera. Ogólnie.
Właśnie a propos skupiania, ten dzieciak już wyszedł?
Yy, czekaj. Nie, on cały czas w tym kiblu osranym siedzi. No nie wierzę.
<laughs> No, widocznie nie umył, nie miał powodów.
Dobra, i w takim układzie ja go wystraszę z tego kibla. Za chwilę. Yy, jękami.
Jezu, co za uparcioch.
Jękami. No, tyż cholero tania z bazaru. Dobra. Dobra. Znowu muszę, mówię cały czas dobra, dobra, nie? No to mów, Lukas, co u ciebie na let's playu, mów.
No tak. No co no, u mnie dobrze <laughs> siedzę. Jest godzina dwunasta szesnaście.
O, to nawet nie wiedziałem.
Jakub ma opóźnienie dwusekundowe.
No, czasem sekundowe to zależy, nie?
Dobra, pełen ekran.
Noż do cholery. Już trochę wylatują, czy nie?
Pełny.
Ci śmiertelnicy? Chciałem powiedzieć nieśmiertelnicy, mówię.
Dobra, weź um, wibrację.
Czekaj, tylko gdzie ją ten?
Bo kurczę, ona normalnie ten pisk jakby, nie wiem, no.
O, jest, dobra.
<laughs> Ukończyła konserwat- konserwatorium i tyle.
Niesamowita melodia. Się przestraszył niesamowitej melodii, nie wierzę, kurde. Mara, nie wariuj mi tutaj.
A ile mamy plazmy? Bo...
Yy, dwieście dwadzieścia jeden.
To na dole, tak? Ten um, <laughs> mianownik, tak?
To, to. To u góry, mhm. No żywą pochodnię zrób, no. Noż do cholery jasnej, no. Te duchy czasem są głupie, ale to wycie jest ciekawe, nie? Ten dźwięk.
O, ktoś y, śpi.
Gdzie? O!
Y, tutaj mógłbyś tego, tego wariata.
Gracjana, nasza ulubiona. Nasza ulubiona Gracjana, Rostocka.
Śpiocha.
No, cholera, ale Gracjan jest straszny, ja się go boję. Dobra, i zróbmy teraz nieziemski spokój.
No, dziwny facet. Ale nikogo nie obrażajmy.
No nie, no, o widzicie? Się obudziła, nieziemski spokój. Cholera, o, jedna uciekła.
Ale się wystraszyłem.
O.
O nie, to cie, te dupki, cie dupki.
No. Przeciwników, no właśnie, oni nie są fajni. Dobra, ja na razie pochowam swoje duchy, że tak powiem.
No.
Przeczytam tylko te nowe epitafia doktora Egona Ramis. Doktor Ramis wynalazł urządzenie do łapania duchów i pojemników do przechowania ektoplazmy.
Jakby była już po sekcji zwłok, tak wygląda.
<laughs> Dawid Akolod Dawid pomaga zebrać pieniądze na założenie duchołamaczy i może przez to nie... I może przez to jest nieco nerwo, nerwowy podczas akcji. Kurde, no staram się tutaj... O, podniosła prezent, głupia dupa.
U.
A gdzie ten...
A tego ostatniego przeczytałeś?
Mm, nie, bo to jest ten, co ostatnio był, wiesz?
Aha.
Yy, w tym...
Coś trochę żółtaczkę dostał chyba.
On w ogóle jakiś dziwny łysol jest.
No.
Dobra.
To, kurczę, kogo on mi przypomina.
Ej.
Taki z horroru fajny facet był. Też właśnie taki psychiczny.
Jaki?
Psychiczny.
A, kurde, ja muszę tutaj straszyć, no. O, tutaj są. Chodź, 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 chodź.
Szybko, szy... Nie, nie odchodź, zdzira.
Widmowa zjawa, szybko. No, szybko. Skostnica, spadaj, bo zaraz ci tutaj od... O, jakby mi odwołali. Skostnicę raz mi odwołali.
To już kaput.
O nie, normalnie żałoba. Dobra, chodź tu.
O, jest, jedna zdzira już
I kakafonia, żeby ją przestraszyła.
odbiegła.
Nie tu! Nie tu, głupia dupo. O, jedna już zwiała. Znaczy nie, druga już.
No.
Dobra. Pisk.
Tamta pierwsza to, która spała, nie?
I znowu by mi chcieli... Tak, tak. Znowu by mi chcieli odwołać tą. Nie wierzę, kurde. Dobra.
<laughs> O, no dobra była. Biegnie, biegnie szybko, a po schodkach jakby miał, <laughs> jakby miał jakieś pantofle dziesięciocentymetrowe.
Ja... Takie trochę niedopracowania w tej grze, ale ten, ale pomimo tego jest fajna.
Szpilki.
O, dobra, dobra.
Powinna spierdzielić się z tych schodów na twarz i tyle.
O, o ucieka baba numer dwa. Wyślę ci pieprzeni duchu łamacze.
A to jedna z tych pielęg... U, a się wystraszyłem.
Czego?
Jedna z tych pielęgniarek, nie?
Yy, no, z Silent Hilla. W ogóle co mam ochotę...
Hmm. Jeszcze trzy zostały.
No.
Cztery, pięć, sześć. O Jezu.
W ogóle mam ochotę na Silent Hilla ostatnio.
No, też bym sobie pograł. Chociaż grałem tylko raz w życiu.
Ale mam... Ja grałem w piątkę i wcale...
Ale, a oglądałem milion razy.
No ja właśnie sobie dzisiaj będę oglądał ze szczypiorkiem.
Nigdy nie, nie miałem okazji, kurczę, tak zagrać, tylko mój tata kiedyś miał na play... Ma na PlayStation dwa, ale co?
Nie odwołuj, rezerwa, jeju.
Nie ma tej płyty.
Już mi tu chcieli ten, odwołać kostnicę. Skosni... Kostnicę. Skostnicę normalnie.
No. <laughs> Też ostatnio tak ci się zdarzyło.
No.
O!
No.
Uważaj, uważaj, uważaj.
No jeszcze nie, bo jeszcze nie ma tego wykrzyknika, to jeszcze nie jest źle. Dobra, i teraz skostnica.
No ale już...
Szybciej, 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 szybciej. Widmowa zjawa, no. No i się przestraszyła.
Pięknie.
Głupia dupa. <laughs> I grzmot.
O, śpi ktoś, ale...
O, dobra, to idę do niego. A nie, już się obudził, kurde.
O. Ja pierdzielę, ale pacjent. Miał spać.
No tutaj jest mnóstwo, mnóstwo pacjentów. Dobra, Hannibal, znowu mogę cię tutaj przyzwać. Kurde, nos mnie swędzi, zaraz będę kichał. Uwielbiam kichać. Naprawdę.
<laughs> Kurczę, co za wyznanie.
Jest wysokie napięcie.
Uwielbiam kichać.
No. Jest takie fajne uczucie.
Dobra.
Ej, no czemu?
O, słyszę, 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 moja moc ulubiona.
Jest. Tak. O nie, nie, odwołuj się, odwołuj się, bo tutaj chcieli mi go odesłać. Kurde. A gdzie jest przekaźnik przemoc?
Widzę wykrzyknik.
Gdzie jest przekaźnik przemoc? Strach i sława, dobra. Yy, czy mogę skorzystać z two? Słyszałeś znowu?
<laughs> Eee, z czego?
Uwielbiam to. E, tele...
Z, z twoich usług?
Ja nie wiem, no wiesz, to nie wiadomo.
Nie, no oni mają takie gadki, że naprawdę czasem można na kilka różnych sposobów to rozpatrywać.
Świetne są, nie? Dokładnie. Telekineza z Biedronki. Jeju, no znowu mi ją chcieli odwołać, no.
Faszerują nas jakimiś tekstami dwuznacznymi.
Ale w ogóle... Dokładnie, specjalnie dla mnie. Ale ten... Yy, w...
<laughs> Z myślą o tobie była ta gra tworzona.
Tak. Ale w ogóle w wersji angielskiej też są jakieś tam dziwne słówka, widziałem.
Yeah.
Upuścił! Gdzieś. Ten choleryk. Jest, jest, nie, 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 nie bierz czego, ty dupo, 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 dupo. Nie, nie, nie. Nie bierz. Nie bierz tego prezentu, nie bierz. Nie bierz, nie bierz.
Czemu dopiero dwie osoby? No dalej, wszyscy się jarają, a oni...
Jest. Nie bierz tego, nie, nie. Nie wolno. Nie wolno.
<laughs> Jak do, jak do psa.
Gdzie on ten prezent? No, nie wolno. Czekaj, ciuciu babka. Szybko, cokolwiek, jeju. Pnącze, nie bierz tego prezentu. Wziął tego batonika, czy co to tam jest.
O, ole! Pająk.
No, nie bierz tego.
Odwłok mu lata.
No, nie lubię pająków, bo są brzydkie, ale... No, wystasz go.
Nie, ja, ja uwielbiam.
Dobra. Ej, no czemu on tego króliczka nie zostawił? To przecież go podpaliłem.
Co dzieciak pierdzielnięty.
No. E, jeszcze go podpaliłem, a on tego króliczka zostawił.
Mamy przykład prawdziwej przemocy w rodzinie. Nie kochali go i od Miśka nie może się odłączyć.
No właśnie. Pieprzony bachor.
Rodzice go bili przykro mi.
Głupi bachor. Nienawidzę go. Oh, zabiję. <laughs> Nie, dobra.
A patrz, męczyli się nad jednym bachorem, a nadal dwie osoby są tylko e, wystraszone.
<clears throat> Atak roju, atak roju, atak roju, szybko. No, atak roju, szybko. Zostawił! Tak!
Jest.
Jest.
<laughs> Co za eksces.
Jest. Jakub Merlin szczęśliwy, jest. Telekineza, żeby tego króliczka trochę odciągnąć. Dobra. A gdzie ten króliczek teraz jest? No ej, ona się powinna ten. No ten głupi bachor już powinien znaleźć tego króliczka za chwilę, nie? Trzeba go wystraszyć w ogóle całkowicie. W ogóle jak on krzyczy, jak dziew...
A, ja, a to zorgani?
dziewczyna. Co, co?
Zorganiz... Ktoś tam powiedział, co zorganizować.
Nie wiem, ta gra jest pokręcona naprawdę czasem.
Ogólnie to co będzie takim element, elementarnym elementem <laughs> tutaj?
Ale tutaj?
Że jeżeli chodzi o jakiś kurczę punkt zwrotny, co kiedy się wydarzy, w sensie tak głównie.
Yy, yy, ale chodzi ci ogólnie o całą grę?
Chodzi o planszę, że jeżeli kogoś tam wystraszysz, to wtedy nagle bum, wszyscy...
A, no to ogólnie... Nie, po prostu wystraszyć szpital muszę ogólnie. Nie ma... To takie...
Tak? Na przykład nie ma, że tak jak było wtedy, że musiałeś czterech tych takich pakerów, czy kogo tam.
Aha. Nie. Nie wiem, kurde, teraz już się sam zagubiłem w twoich myślach.
Tylko nie wszystko. Bo ja tu mam zapisane ważne rzeczy.
Wstrząsająca pieśń. Coś dla ciebie, Lukas. Coś dla ciebie.
Z dedykacją specjalną dla mnie.
Dla Lukasa. Widmowa zjawa, no. Niech ten głupi bachor spada już stąd. Gdzie jest ten pieprzony króliczek w ogóle? Bo ja muszę tego ducha uwolnić. Gdzie jest ten króliczek?
No, koniecznie.
Jest tu króliczek. To jest króliczek? Ja chcieć króliczek.
Tam w korytarzu był.
Jak w korytarzu?
Nie.
On nie może być w korytarzu.
Tu, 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 no to tu obróć kamerę.
Gdzie?
Tak mi się wydaje bynajmniej. No tam w tym... Kurczę, no. O kurczę, tu z każdej strony jest...
To?
Nie, tu jest ściana. Nie tak kamerę obróć. Na wprost.
A jak?
O, cholera. No, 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 no.
Gdzie jest króliczek?
No tu był królik. Tam, gdzie ta dziwka łazi.
Ale już go nie ma. Ale już go nie ma. Nie ma króliczka.
Ej, pierdzieli króliczka.
Jest... Jak mi zabrali króliczka, uuu, to pamiętają przerażenie. Szybko. Ty, no kurde. Bo to jest bardzo trudno te duchy uwolnić. Naprawdę. Gdzie jest królik?
Ale... Ale przyjrzyj się tamtemu obok łóżka, no, no ja nie wiem, co to za przedmiot. Mi się wydawało, że to książka.
Ale gdzie, gdzie?
Za tobą. <laughs> Za tobą.
Ej, co mi się z-, co mi się robi z teksturą?
<laughs> Za kamerą. W tyle obiektywu.
To? No to to nie, to jest nie wiem co właściwie.
No, co to ma być? Książka jakaś, czy co?
No, książka.
No.
Kurde, gdzie jest królik?
No to kurde, no do kibla zabrał, nie wiem, spuścił go w toalecie, no, no ja nie wiem.
No nie. Się wkurza. Dobra, żywa pochodnia. Kiedyś mi Strachisławę tutaj odwołał.
O ja.
Ona jest taka wdzięczna, bo ona tak fajnie mówi. Dlatego ją zawsze uwalniam. Co mi się z teksturami do jasnej cholery dzieje?
Ale ja pierdzielę, że oni są tacy odporni, no wszystko się jara, wszędzie grzmoty, cholera wie co, a oni dalej nic.
No. O nie, nie, nie. Widziałeś, co się działo?
Co?
Straszna rzecz. Ten taki alarm był plazmowy.
No takie czerwone coś, nie?
No.
Na tym pasku się, ale o co chodziło?
Y, to by mi y, zakończyło grę, jeżeli bym tego, y, tego Yy, jeżeli bym, jak to się nazywa? Nie odratował, to bym...
Nie, nie przerwał? Tak?
Tak, to by, to bym przegrał grę w tym momencie.
Tego... A dlaczego? <laughs> O co chodzi?
No bo to jest jakiś tam alarm plazmowy. Zapomniałem o tym ogólnie powiedzieć.
Za dużo plazma złotych naraz?
E, Wiesz co, za dużo plazmy używam.
Za dużo pamięci RAM?
<laughs> Tak.
<laughs> Idzie?
Tak. A jest jej za mało, tak jakby. W, w sensie, wiesz, duchów, nie?
No, wiem, wiem. Jest! W końcu jakieś postępy, jakiś progres.
No. Kurde, oni się lubią tak...
Już
Zobacz, jak oni się tutaj kryją, nie? Ten bachor tu jeszcze jest.
idzie.